George Orwell, rok 1984. Część pierwsza, rozdział 5, odcinek pierwszy. W niskiej stołówce głęboko pod ziemią kolejka drgnęła i przesunęła się wolno do przodu. W wypełnionym po brzegi pomieszczeniu panował ogłuszający zgiełk. Z nadgarów gulaszu, przez kratę nad kontuarem, buchały kłęby pary przesycone kwaśną, metaliczną wonią, która jednak nie dawała rady zabić odoru dżinu zwycięstwa. Na drugim końcu stołówki mieścił się barek. Zwykły otwór w ścianie, gdzie sprzedawano dżin po 10 centów za porcję. Właśnie cię szukam, zawołał ktoś za plecami Winstona. Winston obejrzał się. Stał za nim jego przyjaciel Syme, pracownik Departamentu Badań. Może przyjaciel nie było najwłaściwszym określeniem. W obecnych czasach nie miało się przyjaciół, lecz towarzyszy. Jednakże pewnych towarzyszy darzyło się większą sympatią niż innych. Syme, filolog i specjalista od nowomowy, należał do ogromnego zespołu ekspertów redagujących 11. wydanie Słownika Nowomowy. Był maleńkim człowieczkiem, sporo niższym od Winstona, o ciemnych włosach i wielkich, wyłupiastych oczach, smutnych, a zarazem szyderczych, które zdawały się pilnie śledzić każde drgnienie twarzy rozmówcy. Chciałem cię zapytać, czy masz może żyletki? Ani jednej, odparł szybko Winston, trochę zawstydzony. Obszedłem wszystkie sklepy, nigdzie nie znalazłem. Wszyscy pytali o żyletki. Tak naprawdę miał jeszcze dwie, które trzymał na czarną godzinę. Deficyt żyletek trwał już od miesięcy. W sklepach dla partyjnych ciągle brakowało jakiegoś niezbędnego towaru. Czasem włóczki, czasem guzików, innym razem sznurowadeł. Obecnie brakowało żyletek. Można je było kupić tylko na wolnym rynku, bardziej lub mniej ukradkiem, ale i to nie zawsze. Od 6 tygodni używam tej samej, skłamał. Kolejka znów drgnęła. Przesunąwszy się o kilka kroków, Winston znów odwrócił się do Syme'a. Obaj wzięli zatłuszczone metalowe tace ze stosu na skraju kontuaru. Byłeś wczoraj na wieszaniu jeńców? Spytał Syme. Pracowałem, odparł obojętnie Winston. Pewnie wkrótce i tak pokażą to w kinie.
Słaba namiastka, zawyrokował Syme. Szyderczym wzrokiem omiótł twarz Winstona. Znam cię, zdawał się mówić. Przejrzałem cię na wylot. Dobrze wiem, dlaczego nie poszedłeś na wieszanie jeńców. Na swój intelektualny sposób Syme był zajadle ortodoksyjny. Potrafił rozprawiać z niesmaczną satysfakcją o nalotach na nieprzyjacielskie wioski, procesach i spowiedziach myślozbrodniarzy, o egzekucjach w lochach Ministerstwa Miłości. Rozmawiając z nim, należało czym prędzej odciągnąć go od podobnych tematów i kierować na zawiłości nowomowy, o których umiał mówić fachowo i interesująco. Winston odwrócił nieco głowę, żeby uniknąć badawczego spojrzenia dużych, ciemnych oczu. Była to udana egzekucja, stwierdził z zadowoleniem Syme. Moim zdaniem wiązanie nóg psuje cały efekt. Lubię widzieć, jak wierzgają. Ale najbardziej mi się podoba, gdy na końcu wywalają języki. Takie sine, że aż fioletowe. Ten moment cieszy mnie najbardziej. Następny proszę! Wrzasnęła prolka z warząchwią, odziana w biały fartuch. Winston i Syme wsunęli tacę pod kratę. Na każdą szybko wrzucono regulaminowy obiad, blaszaną miskę różowo-szarego gulaszu, pajdę chleba, kostkę sera, kubek kawy zwycięstwa, bez mleka i jedną pastylkę sacharyny. Tam pod teleekranem jest wolny stolik, powiedział Syme, ale po drodze weźmy gin. Gin wydawano im w kubkach bez uchwytów. Przeszli przez zatłoczoną salę i zestawili miski na stolik z metalowym blatem, na którego brzegu ktoś pozostawił kałużę rozlanego gulaszu. Ohydną, płynną maź, podobną do żygowin. Winston uniósł kubek z dżinem, przez chwilę zbierał się na odwagę, po czym jednym haustem wypił oleistą ciecz. Oczy zaszły mu łzami, zamrugał więc kilka razy i nagle odkrył, że jest głodny. Zaczął przełykać pełne łychy błotnistego gulaszu, w którym gdzieniegdzie pływały gąbczaste, różowe sześciany. Prawdopodobnie jakiś preparat mięsny. Ani Winston, ani Syme nie odzywali się, dopóki nie opróżnili misek. Przy stoliku na lewo i nieco z tyłu ktoś trajkotał szybko i nieprzerwanie. Przykry dźwięk, podobny do kwakania kaczki, wznosił się nad ogólny gwar. Jak się posuwa praca nad słownikiem? Spytał Winston, usiłując przekrzyczeć hałas. Powoli, odparł Syme. Zajmuje się przymiotnikami. Fascynująca rzecz.
Na wzmiankę o słowniku natychmiast się rozochocił. Odsunął miskę, w jedną delikatną dłoń ujął pajdę chleba, w drugą kostkę sera i pochylił się nad stolikiem, żeby nie podnosić głosu. 11. wydanie będzie w pełni normatywne, rzekł. Nadajemy językowi ostateczny kształt, taki jaki będzie miał, gdy wszyscy zaczną posługiwać się wyłącznie nowomową. Kiedy skończymy, ty i inni będziecie musieli powtórnie się jej nauczyć. Pewnie uważasz, że naszym głównym zajęciem jest wymyślanie nowych słów. Otóż nic bardziej błędnego. My niszczymy słowa. Setkami i to dzień w dzień. Redukujemy język, plewimy ze wszystkiego, co zbędne. W 11. wydaniu będą wyłącznie słowa, które mają zostać w użyciu po roku 2050. Ugryzł potężny kęs chleba, przełknął parę razy, po czym znów zaczął perorować z pedantycznym żarem. Jego śniada, szczupła twarz ożywiła się, a oczy straciły szyderczy wyraz i stały się niemal rozmarzone. Niszczenie słów to coś pięknego. Najwięcej, oczywiście, wyrzucamy czasowników i przymiotników. Ale setki rzeczowników też są zupełnie zbędne. Usuwamy nie tylko synonimy, lecz także wyrazy przeciwstawne. Bo jaką rację bytu mają słowa, których znaczenie jest po prostu przeciwieństwem innych? Każde słowo zawiera w sobie swoje przeciwieństwo. Weźmy na przykład przymiotnik dobry. Jeśli mamy dobry, po co nam taki przymiotnik jak zły? Bezdobry wystarczy w zupełności. Jest nawet o tyle lepszy, że stanowi dokładne przeciwieństwo przymiotnika dobry, czego nie można powiedzieć o zły. A gdy z kolei chcemy coś wzmocnić, czy ma sens stosowanie mętnych i w sumie bezużytecznych określeń typu wspaniały lub znakomity? Plus dobry adekwatnie spełnia każdy wymóg. Jeśli natomiast zachodzi potrzeba jeszcze większej emfazy, można użyć 2 plus dobry. Akurat tymi formami posługujemy się już dzisiaj, lecz w swoim ostatecznym kształcie cała nowomowa będzie taka. Z czasem pojęcie dobra i zła ograniczy się do zaledwie 6 słów, a naprawdę do jednego. Czyż to nie wspaniałe, Winston? Oczywiście był to pomysł WB. Dorzucił jakby po namyśle. Na wzmiankę o Wielkim Bracie Winston uśmiechnął się gorliwie, lecz jakby z przymusem. Syme natychmiast dostrzegł ten jego brak entuzjazmu.
Nie potrafisz docenić nowomowy, Winston, powiedział niemal ze smutkiem. Nawet kiedy piszesz, wciąż myślisz w staromowie. Czytam niekiedy artykuły, które pisujesz do The Times. Nie są złe, ale to przekłady. W głębi serca wolałbyś pozostać przy staromowie, jej mętnych i bezużytecznych odcieniach znaczeniowych. Nie pojmujesz piękna niszczenia słów. Czy zdajesz sobie sprawę, że nowomowa jest jedynym językiem na świecie, którego słownictwo kurczy się z roku na rok? Winston oczywiście zdawał sobie sprawę. Bał się odezwać, bo nie ufał swojemu głosowi, więc uśmiechnął się tylko. Miał nadzieję, że przyjaźnie. Syme tymczasem ugryzł następny kęs szarego chleba, pożuł go przez chwilę, po czym ciągnął dalej. Czy nie rozumiesz, że nadrzędnym celem nowomowy jest zawężenie zakresu myślenia? W końcu doprowadzimy do tego, że myślozbrodnia stanie się fizycznie niemożliwa, gdyż zabraknie słów, żeby ją popełnić. Każde pojęcie da się wyrazić wyłącznie przez jedno słowo o ściśle określonym znaczeniu. Natomiast wszystkie znaczenia uboczne zostaną wymazane i zapomniane. W 11. wydaniu jesteśmy już bardzo blisko tego celu, lecz proces ten będzie postępował długo po naszej śmierci. Z roku na rok będzie coraz mniej słów i coraz węższy zakres świadomości. Nawet teraz oczywiście nie ma żadnych podstaw ani usprawiedliwień dla myślozbrodni. To jedynie kwestia samodyscypliny, regulacji faktów. Ale w końcu technika ta stanie się zbędna. Rewolucja zwycięży ostatecznie, gdy język osiągnie doskonałość. Nowomowa to Angsoc, Angsoc to nowomowa, stwierdził z niemal mistyczną satysfakcją. Czy przyszło ci kiedyś do głowy, Winston, że najpóźniej w roku 2050 nie będzie na ziemi ani jednego człowieka, który potrafiłby zrozumieć taką rozmowę jak nasza? Oprócz, zaczął Winston, ale się zawahał. Zamierzał powiedzieć oprócz proli, lecz ugryzł się w język, ze strachu, że słowa te będą poczytane za objaw nieprawomyślności. Syme jednak domyślił się, o co mu chodzi. Prole to nie ludzie, rzucił niedbale. Do roku 2050, a przypuszczalnie wcześniej, prawdziwa znajomość staromowy zniknie całkowicie.
Literatura przeszłości ulegnie zniszczeniu. Chaucer, Szekspir, Milton i Byron znani będą tylko z adaptacji na nowomowę, nie tylko innych, a wręcz sprzecznych z oryginałami. Nawet literatura partyjna nie uniknie zmian. I partyjne hasła, bo jak może istnieć hasło wolność to niewola, skoro zniknie pojęcie wolności? Myślenie ludzkie ulegnie przeobrażeniu. Tego, co my rozumiemy jako myślenie, nie będzie w ogóle. Ortodoksyjność oznacza niemyślenie, brak potrzeby myślenia. Ortodoksyjność to nieświadomość. Słuchając tego wywodu, Winston nabrał głębokiego przekonania, że Syme'a czeka ewaporacja. Jest zbyt inteligentny. Widzi wszystko zbyt wyraźnie i mówi zbyt jasno. Partia nie lubi takich ludzi. Pewnego dnia zniknie. Ma to wypisane na twarzy.